Expienie w Margonem. Nudne, monotonne i tak naprawdę nikomu nie chce się tego robić, ale dziś postaram wam się dać wskazówki, dzięki którym będzie wam się expiło troszkę lepiej, szybciej, no w każdym razie lepiej. Ja jestem Deechi i zapraszam do oglądania. No dobra, no to zaczynamy. Ja przygotowałem dla was 7 takich wskazówek i będę mówił wszystko po kolei. Spróbuję wam to zapisać na filmie, żeby nic wam nie uciekło. No i w sumie zaczynamy od pierwszego punktu. Na pierwszym miejscu będzie nie expimy nigdy w grupie. Dlaczego? Po pierwsze, ktoś może mieć wolniejszy komputer, ktoś może mieć wolniejszy internet, przez to musimy czekać na tą drugą osobę, a po drugie, tak naprawdę w grupie dostajemy mniej expa. Uwierzcie mi, że mimo, że jest większy, pisze, że dostaniemy więcej procent expa, to tego expa dostajemy i tak mniej. Ja to sprawdziłem i to jest na pewno. No i w sumie co do tego punktu to by było tyle. Drugi punkt to jest nie expimy na expowiskach, na których musimy walczyć turowo. Co mam tutaj na myśli? Jeśli mamy do wyboru ekspowisko z mniejszym levelem i ekspowisko z większym levelem, mam na myśli tutaj levele potworków, to idziemy na to ekspowisko, na którym te levele potworków są troszkę mniejsze. Dlaczego? Po pierwsze, expimy szybciej, bo jeśli mamy możliwość dania każdej grupki na ekspowisku na walkę auto, to oszczędzamy kilkanaście nawet sekund, ponieważ nieraz walki turowe trwają po 20-25 sekund i przez ten czas spokojnie wzięlibyśmy trzy myślę grupki na tym ekspowisku z mniejszym levelem, a na tym ekspowisku z większym levelem dostajemy tak naprawdę jakieś, no może 10-15% expa więcej. Jak dla mnie opłaca się expić na ekspowiskach, na których możemy brać wszystkie grupki na automatyczną walkę, no i dostawać odrobinę mniej expa, to jest naprawdę nieznacząca prawie że różnica. Dobra, trzecim punktem będzie nie expimy w środku dnia. Dlaczego? Po pierwsze, a właściwie nie tylko w środku dnia, bo wieczorami również. Po pierwsze, jest wtedy masa osób, wszyscy grają i każdy, może nie każdy, ale część osób z tych, którzy grają, expią, tak? Każdy chce mieć wyższy level i tak dalej, i tak dalej. Każdy expi. Jest po prostu dużo osób, ekspowiska są zajęte i nie ma po prostu na czym expić. Druga sprawa to jest taka, że jest po prostu mało expa, zniechęcacie się szybko i tak dalej. Najmniej graczy jest rano, między godziną, no nie wiem, <laughs> będziecie się śmiać, ale północ i jakaś siódma godzina, wtedy jest najmniej osób. Ja polecam po prostu wbijać koło godziny 6, jeśli nie koło 7, koło 8, wtedy jest po prostu najmniej osób, najlepiej się expi, no bo ekspowiska są puste tak naprawdę.
Ludzie nieraz potrafią siedzieć do 23, do 24 i wam się wydaje, że to już jest noc, a tak naprawdę ludzi jeszcze wtedy jest cała masa. Dobra, czwartym punktem będzie ekspowiska z grupkami. Nie chodzimy na ekspowisko, na którym nie ma grupek. Dlaczego? Po pierwsze, dostajemy o wiele mniej expo, bo za grupki przelicznik jest naprawdę ogromny. Mnoży się to ileś tam razy i za podwójną grupkę już dostajemy o wiele więcej expa, niż gdybyśmy zabili dwa pojedyncze stwory tego samego rodzaju. W sumie do tego punktu to tyle. Po prostu wybierajcie ekspowiska, na którym jest dużo grupek i te grupki są większe niż... no, większe. Nie można powiedzieć, że większe, bo większość ekspowisk to jest po 2-3 stworki pogrupowane, ale wiecie, o co chodzi. Dalej, punkt piąty, musicie zaopatrzyć się w potki, jeśli jesteście jakimś magiem, wojem, tancerzem ostrzy. I strzały. Strzały też są bardzo ważne, nie można o nich zapominać. Gracie tropem, gracie łowcą, musicie zaopatrzyć się w strzały, bo latanie co chwilę do miasta czy gdzieś po te strzały lub potki, tracicie czas na tym, a przez ten czas spokojnie moglibyście expić i tak dalej. Dobra, szóstym punktem, przedostatnim, będą dodatki. Ja wymienię wam takie trzy, właściwie to tylko dwa, trzeci jest taki opcjonalny, ale wymienię wam takie trzy podstawowe dodatki do takiego expienia, do przyspieszenia po prostu procesu expienia. Jest to autozbieranie lotu, który możemy zaznaczyć, do ile ma nam zbierać lot i czy ma automatycznie go zbierać. Ja tego używam, na filmie nie pokażę wam tego, jak to skonfigurować, to jest bardzo proste, tam nie trzeba być geniuszem, żeby to zrobić, a naprawdę przyspieszę expienie. Mogę wam ewentualnie, nie wiem, dać link do tego, spróbuję. Dalej, drugim podpunktem będzie zamykanie okna walki po walce. No niby tak naprawdę nic, ale jeśli ktoś jest takim nowszym graczem, to może nie mieć tego odruchu, że walkę zamykamy na przykład na literkę Z. To jest bardzo przydatne, ale to jest dla takich zaawansowanych, którzy tam już co nieco wiedzą. A jeśli masz 20, 30, 40 level, jeszcze może o tym nie wiedziałeś. Ale generalnie walkę zamykamy na Z i trwa to sekundy, <laughs> milisekundy, sekundy, a jednak ten. No i ten dodatek jest właśnie fajny. Inne dodatki typu leczenie. Na przykład po walce automatycznie będzie was leczyć. Ja osobiście jestem tak sceptycznie do tego nastawiony. Dlaczego? Bo może niekiedy zużyć nam potkę, której nie chcielibyśmy, żeby nam zjadło i tak dalej, ale to już jest do waszej dyspozycji. Siódmym i ostatnim punktem będzie kolega, który osłania wam ekspowisko. Jeśli ekspowisko jest z red mapką, jeśli tam nie ma żółtego lub zielonego koloru, jest to red mapka, to dobrze, żeby przed samym wejściem stanął wasz kolega z jakimś wyższym levelem. To już samo odstrasza dedaczy, już inni ludzie, którzy przychodzą tam expić, widzą, że stoi, powiedzmy, nie wiem, na ekspowisku na 60 level, stoi przed nim, przed wejściem koleś z setnym, tak? I ten kolega na przykład, nie wiem, może oglądać filmik na YouTubie, on tam po prostu ma stanąć, ma odstraszać ludzi. Wy dzięki temu nikt wam nie wejdzie na exp i mała szansa, że ktoś was zabije.
No i w sumie to by były wszystkie takie porady. Ja postaram się zostawić Wam jeszcze linki do tematów na forum odnośnie expienia, ekspowisk i przydatnych tematów. No i w zasadzie to by było wszystko chyba w tym filmiku. Ja się z Wami w takim razie żegnam, no i do zobaczenia w następnych odcinkach.